Wiecie to i cofnijcie, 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 cofnijcie do SW i stójcie, stoimy, stoimy, stoimy tak, stoimy tak, stoimy tak, stoimy tak, stoimy tak, stójcie, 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 do Westa idźcie, bardziej Zocha możesz poprawić. Dobra, chodźcie, wenę, chodźcie, wenę, chodźcie, wenę, chodźcie, wenę, wejdźcie w nich wenę, próbujemy notice, chodźcie w notice, chodźcie, wlewajcie w rękę, wlewajcie do ręki. Tip NW za 5, 4, 3, 2, 1 na mnie, wchodźcie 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 na mnie, na bramę, na bramę, na bramę, na bramę. I defy dajcie, pięknie, cofnijcie, defy, cofnijcie, bo mocno wejdzie, cofnijcie, odejdźcie od murów, chodźcie do deski, chodźcie do deski, odejdźcie od murów, odejdźcie od murów, cofnijcie, cofnijcie. Nie, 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 bo oni mury mają, cofnijcie deski, cofnijcie deski, oni będą, cofnijcie, healujcie rękę, healujcie rękę, healujcie rękę, chodźcie Chodźcie deski, chodźcie, defy, defy na rękę, defy na rękę, defy na rękę, defy na rękę, pięknie, pięknie, cofnijcie, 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 kontrujemy na tych nas za 5, 4, 3, 2, 1, na mnie, na mnie, na mnie, na mnie, na mnie, na mnie.
Puszuję, puszuję.
Zabiłem 80 osób, cofajcie, defy, defy i cofajcie, defy, cofajcie, defy i cofajcie, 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 czekamy. Uważajcie, defy, defy, przygotujcie defy, przygotujcie defy, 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 wejdziemy na dół za 5, 4, 3, 2, 1 na bramę, na płytko, na płytko, na płytko, na płytko, na płytko, na płytko, wejdź na płytko, wejdź na płytko i cofajcie, cofajcie, zabiłem 80 osób, cofajcie, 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 wycofajcie, nie, nie, nie puszczujcie, wycofajcie, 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 defy, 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 wejdziemy, w Northeast za 5, 4, 3, 2, 1 i wejdźcie w to, wejdźcie w to, wejdźcie w to. Zabiłem miliony osób teraz, teraz miliony monet. Defy dajcie, defy dajcie, full defy, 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 spijcie, spijcie poty i wyjebcie wszystko, co macie. Dobra i cofnijcie, zabijcie nas, zabijcie nas, zabijcie nas, zabijcie nas. Dajcie, ja wyjebię w tanku za 5, na płytko, 4, 3, defy, defy, defy i w tanku, serio, teraz, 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 walicie na bramę, na bramę, na bramę, w tanku, w tanku, w tanku, w tanku, w tanku. Na mnie, na mnie, na mnie, defy na bosko, defy na bosko, defy na defy, defy na jebema, full defy NW, full defy NW, full defy NW, kontrujemy W, 3, 2, 1, defy NW, defy NW, walcie w, walcie w, walcie w, walcie w, to jest cały zerk, wyjebcie to, wyjebcie to, wyjebcie, wyjebcie, wyjebcie to, wyjebcie to, wyjebcie to, wyjebcie to, wyjebcie, błagam, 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 zabijcie to, zabijcie to, Zosia, wyjeb to, wyjeb to, to jest cały zerk, to jest cały zerk, to jest cały zerk, pięknie, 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 cofajcie, cofajcie, defy, cofajcie, defy, cofajcie, healujcie west, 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 def west, def west, pięknie, defy choke, full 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 defy choke i wyjdźcie z czołka, wyjdźcie z czołka, wyjdźcie z czołka, wyjdźcie z czołka, na czołg, na płytko, na czołg, za 5, 4, 3, 2, 1, na płytko, w tanku, w tanku, w tanku, na płytko, na płytko, na płytko, na płytko, tylko na płytko, płytko i cofajcie, wycofajcie, wycofujemy, wycofujemy, full defy, spijcie poty, wycofujemy, wycofujemy. Klaster się zrobił, co to jest? Płytko na mnie, płytko na mnie, płytko na mnie i cofnijcie, cofnijcie, cofnijcie. Defy, full defy, full defy, Zosia kontruj, Zosia kontruj, Zosia kontruj. Full defy, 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 full defy. Healujcie tripera na czołg, healujcie tripera na czołg, healujcie tripera, healujcie tripera, healujcie czołg, healujcie czołg i cofnijcie, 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 cofnijcie. Zaraz znowu wyjebiemy, cofnijcie, wyjdźcie z czołka, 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 czekamy, wyjdźcie z czołka, czekamy, wyjdźcie z czołka, czekamy, defy, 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 wyjebiemy na czołg zaraz znowu, czekajcie, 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 czekajcie. Wyjebiemy na czołg za 5, 4, 3, 2, 1 na zam, wyjebcie na czołg, wyjebcie na czołg, na płytko, na płytko, na płytko, defy, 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 pięknie, wychodźcie, wychodzimy, full defy, full defy potrzebuję, Zosia, daj mi full defy, spalcie poty, full defy, przelewają się we mnie, przelewają, możesz wchodzić, poty, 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 poty.
Ten mały blob to Royality podchodzą na zamek.
Royality podchodzi na zamek, musimy wycofywać stąd. Chodźcie, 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 wejdźcie w nich, wejdźcie w nich, wejdźcie, defy, defy, full defy, full defy, full defy, full defy, full defy, full defy. I wchodzimy, wchodzimy na czołg za 5, deep, 4, deep, 4, 3, 2, 1, na czołg, na czołg, teraz na czołg, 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 wejdźcie na czołg, wejdźcie na czołg, wejdźcie na czołg, wejdźcie na czołg. Dobra, cofnijcie, cofnijcie, def tanki na Royality, cofnijcie, dobra, przygotujcie, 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 fine, przygotujcie, przygotujcie, defy, full defy, full defy, kontrujemy na Royality za 5, 4, 3, 2, 1, NW, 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 Northwest, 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 wyjebcie, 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 NW, Northwest, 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 pięknie, pięknie, zajebcie, wyjebcie to i cofnijcie, cofnijcie, dajcie defy i cofnijcie, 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 dobra, stójcie, stójcie, brawlujcie, oni padają, padają, brawlujcie, padają, oni mają gorsze lagi. Brawlujcie i nie przechodźcie czołka, stoimy, czekamy, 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 co się jest, defy na czołg, defy na czołg, wąska wchodzi, czekamy, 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 zaraz na czołg, 5 sekund na czołg, przygotujcie, na czołg, na czołg, za 5, 4, 3, nie, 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 cofnijcie, cofnijcie, heal na czołg, heal na czołg, na czołg, za 3, 2, 1, wszystko na czołg, wszystko, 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 przyjebcie wszystkim, przyjebcie wszystkim, dajcie wszystkie defy i przyjebcie, dajcie wszystkie defy i przyjebcie, wszystkie defy i przyjebcie, wszystkie defy i przyjebcie i wycofujemy, defy i wycofujcie, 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 defy, lokusy, wszystko, przygotujcie poty, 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 healujemy, healujemy i wyjebemy na czołka za 5 sekund, za 5, na płytko, 4, 3, 2, 1, teraz, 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 dajcie defy i wyjebcie, dajcie defy i wyjebcie, dajcie defy i wyjebcie na czołg, dajcie defy i wyjebcie, i z czołka, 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 i wycofajcie, full defy i wycofujemy, wycofujemy, healujcie, healerzy healą, głęboko heale, głęboko heale, wycofujcie, dajcie Judy, dajcie Judy, dajcie Judy, demony i wychodzimy. Chodźcie, defy, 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 full defy, full defy, full defy, chodźcie z W, chodźcie z W, chodźcie z W, def tank W, chodźcie west, chodźcie west, wszystko jest, wlewajcie west, wlewajcie west, W, wejdźcie west, 3, 2, 1, dobrze, dobrze, cofnijcie, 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 jest git, cofnijcie się, cofnijcie się. Dobra, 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 chodźcie w chodźcie w chodźcie w notice, chodźcie w notice. Idę, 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 chodźcie w chodźcie w Chodźcie w chodźcie w Gdzie bramę otworzyli? Na NW czy na gdzie?
Bombska na Westie Kurwa,
Dobra, dobra, dobra. Chodźcie z W, musimy się ogarnąć, chodźcie z W, ogarnijmy się, Zocha, gdzie jesteś, chodźcie z W. Dobra, ja idę bez W, idę w Westa, idę w Westa. Dobra, chodźcie West, chodźcie W, deep NW za 5, 4, 3, 2, 1, dawajcie deep NW, deep NW, deep NW, deep NW, deep NW, deep NW i defy dajcie, defy jednocześnie, defy jednocześnie, defy jednocześnie i cofnijcie DS, cofnijcie DS, wszystkie def tanki na smurfingi, wszystkie def, cofnijcie, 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 wszystkie def tanki na DC, cofajcie do SE. Zocha, możemy cofnąć na czołka SW? Zocha, jesteś fajna na czołku? Dobra, dobra, stójcie, healujcie czołg, healujcie czołg, healujcie czołg, healujcie czołg, będziemy deep na NS za 5. Nie, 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 czekamy, czekamy, defy, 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 wydefujcie, wydefujcie to, wydefujcie.
Royality od NW.
Wydefujcie, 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 na razie stójcie, wydefujcie, czekamy, holdujcie, nic nie poszło, holdujcie, nic nie poszło.
Heal northeast, heal northeast, healujcie bombska, healujcie bombska, healujcie bombska i cofnijcie, nie wchodźcie tam, nie wchodźcie, nie wchodźcie na czołg. Nie wchodźcie na czołg, czekamy, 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 stójcie, cofnijcie, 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 cofnijcie stąd, bądźcie na łeście, cofnijcie. Nabiegają, nabiegają, defy, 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 stójcie, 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 wiemy na czołg NW za 5, nie, nie, czekamy, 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 healujcie i heal, full support i teraz za 5, poty, 4, 3, 2, 1, poty i głęboko w east, głęboko w east, głęboko, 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 głęboko wejdźcie, głęboko wejdźcie, głęboko wejdźcie, głęboko wejdźcie, głęboko w east, głęboko w east wejdźcie i wycofajcie, wycofajcie teraz, wycofajcie teraz, wycofajcie teraz, wycofajcie teraz, wycofajcie, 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 healujcie i wycofujemy, wycofujemy, czekamy za czołgiem, czekamy za czołgiem. Ty łysy, ty możesz mi na plecy brać? Nie, defy, defy, bąska wchodzi, bąska wchodzi, bąska wchodzi, bąska wchodzi, bąska wchodzi. Dobrze, trzymaj się, pięknie, pięknie, czekamy, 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 czekamy. Czekamy. Wchodzą, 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 defy, defy, panie Urosany, 3, 2, 1, na czołg, na czołg, na czołg, na front, na czołg, na front, na czołg, na front, na czołg, na front, na czołg. Ale lagi, kocham to. I wycofajcie, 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 defy i cofajcie, defy i cofajcie, defy i cofajcie, na oślep walcie, defy i cofajcie, defy i cofajcie, defy i cofajcie, defy na czołg, czekamy, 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 nie obracamy, nie obracamy.
Nic nie można zrobić. Wchodzą.
Nie obracamy, defy, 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 bąskady wchodzą, defy na bąskadę, defy na bąskadę, defy na bąskadę, defy na bąskadę, heale, healujcie, healujcie, healujcie i cofnijcie. Judy połóżcie i cofnijcie. Zosia, powiedz, jak będziesz na DSW, do SW chodźcie, do SW chodźcie, do SW chodźcie. Do West chodźcie, gdzie jest brama otwarta? Dobra, dobra, chodźcie ista, chodźcie ist, chodźcie ist, chodźcie ist, chodźcie ist, chodźcie ist. Ale nie wiem, czy możemy. Stójcie, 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 czekamy, defy, full defy W, full defy W. Zosia, możesz wejść na bramę? Full defy W. Na bramę wchodzimy za 5, 4, 3, 2, 1, tylko na bramę, tylko na bramę, tylko na bramę, tylko na bramę i full defy dajcie, na bramę i full defy, i full defy, wy full defujcie, wycofajcie, wycofajcie, wycofajcie. Wycofajcie, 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 wychodzą na mnie, full defujcie W, full defujcie W, Zosia kontruj na bramę, Zosia na bramę wchodź. Cofajcie, healujcie bramę, healujcie tanku na bramę, healujcie bramę, healujcie bramę. Healerzy podejdźcie, healujcie bramę, pięknie, cofnijcie, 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 cofnijcie. Mogą mieć cooldowny już. Podejdźcie z W, podejdźcie z W. Zosia odpluj do ista, jakie plecy? Dobra, tam są, Bober, hold my west. Dobra, chodźcie W, podejdźcie W, podejdźcie W, podejdźcie W, czekam, czekam, podejdźcie W, podejdźcie W, podejdźcie W, podejdźcie W. Czekam, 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 czekam. Uważajcie, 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 uważajcie. Dobra, ja wejdę na bramę. Wszystkie defy na mnie przygotujcie, Zosia. Dawajcie, wejdziemy na bramę, płytko na bramę. Za 3, 2, 1 na płytko, na płytko na mnie, na płytko na mnie, na płytko na mnie, płytko na mnie, płytko na mnie, płytko na mnie, piękny D, pięknie, wycofajcie, wycofujemy, wycofujemy. Defy, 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 defy. Zosia, możesz zaraz kontrolować, czekaj, ja ci powiem kiedy. Zosia, teraz, Zosia, kontrol, defy, full defy, puszuję, na pocie spusz, na pocie spusz, na płytko. Cofnijcie, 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 bąska do ręki, podajcie bąska, defy, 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 defy. Kurwa, def tanki, wy zjeby jebane. Cofnijcie eskę, cofnijcie eskę, cofnijcie eskę, cofnijcie eskę. Na płytko, na płytko, na płytko, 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 cały zerk, cały zerk, cały zerk. Jebcie na bramę, brama, brama, brama. Wyjebałem miliony monet, kurwa, wycofajcie, defy, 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 nie, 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 defy, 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 defujcie, defujcie, defujcie. Przygotujcie się, Zocha, może Zocha, możesz wejść, cofnijcie, cofnijcie, Zocha, defy, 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 dobrze, dobrze, dobrze. Czekamy, czekamy, zaraz będziemy wchodzić, czekamy. Melasy, czekajcie, czekajcie, 3, 2, 1, na bramę, na bramę, wszystko brama, defy i brama, defy i brama, na pocie walnicie, na pocie walnicie, na pocie i cofamy, i cofajcie, pięknie, cofajcie, cofajcie.
Brama 20.
Cofajcie, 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 brama ma 20, cofajcie, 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 cofajcie.
Wezmę płacił na east.
Cofajcie i czekamy. Stójcie pod kamieniem. Jakieś deftanki na iście.
Brama padła.
Defy, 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 Zosia możesz wejść, Zosia może wejść na bramę? Bijcie mury, bijcie mury. Defy, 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 będziemy deep NW za 5, 4, 3, 2, 1, przebiegnijcie, wyjebcie west, wyjebcie west, wyjebcie west. I cofnijcie od razu, i cofnijcie od razu, full defy na mnie, Zocha, full defy na mnie, full defy na mnie, wszystko na mnie, full defy, full defy, poty, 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 krampusy kleryka, full defy na mnie, full defy na mnie, full defy na mnie, full defy na mnie, błagam. Wychodźcie, full defy, wychodźcie, full defy, wychodźcie, full defy Zocha na mnie, full defy na mnie, full defy na mnie, full defujcie, full defy, full defy, full defy, full defy teraz, full defy teraz, full defy teraz. Zaraz będziemy wchodzić, full defy, full defy, full defy. Wychodź Zocha, wychodź Zocha. Dobra, czekamy, czekamy, defy, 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 wchodzimy, wchodzimy, czekajcie, wchodzimy, wchodzimy, deep NW za 5, na potach, 4, 3, 2, 1, deep west, deep NW, deep west, deep west, deep west, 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 wejdźcie west, wejdźcie west, wejdźcie west, wejdźcie west, zalewajcie się, przechodźcie, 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 spalcie defy, przechodźcie, chodźcie, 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 musicie wejść, musicie wejść, musicie przejść, musicie się przelać, musicie się przelać, chodźcie do SW, do SW przechodźcie, do SW przejdźcie, do SW przejdźcie, melaki, defy, defy na czok mają być, defy na czok, full defy, full defy, full defy, full defy, full defy i wychodzimy, wychodzimy, full defy, wychodzimy i w SW, west, za 5, 4, 3, 2, 1, deep do nich, deep, deep, nie, deep NW, deep NW wejdźcie, deep NW, przechodźcie, przechodźcie, deep NW. Wyjebałem rolety, wyjebałem rolety. Super, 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 super. I cofam do zamku, cofam do wejścia, cofam na teren. 5, cofajcie na teren. 4, 3, 2, 1, deep NW, deep NW, przebiegnijcie deep NW, deep NW, defy, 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 ale nas wyjebali, przepraszam, cofnijcie, cofnijcie, bad call, cofnijcie, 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 cofnijcie se, cofnijcie se, cofnijcie se, cofnijcie se. Ta, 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 cofnijcie wesce, cofnijcie wesce, stójcie deski. Jeden deep NW wejdźcie, deep NW wejdźcie, deep NW wejdźcie, to jest full zerk, to jest full wipe, to jest full wipe, jak to wyjebiecie, wyjebcie to, wyjebcie to. Pięknie, cofajcie, cofajcie, cofnijcie, cofnijcie, wydefujcie, cofnijcie, wydefujcie, cofnijcie. Wychodzimy, wychodźcie, healujcie czok, wychodźcie bez W, wychodźcie bez W. Chodźcie do mnie, chodźcie do mnie, Zocha, jesteś fine? Healujcie NW jeszcze, healujcie NW jeszcze, healujcie NW, healujcie NW, healujcie NW, healujcie NW, healujcie NW, healujcie NW w środku, healujcie NW w środku, Zocha, jesteś fine? Dobra, ty jesteś na zewnątrz czy gdzie? Dobra, możemy się do środka wejść, patrzcie, wejdziemy do środka na NW, za 5, 4, deep, 3, 2, 1, deep NW, wejdźcie NW, wejdźcie NW, wejdźcie NW, wejdźcie NW, to jest cały zerk znowu, wyjebcie to, wyjebcie to, wyjebcie to, wyjebcie, pięknie, oczy dead, cofajcie, cofajcie, znowu całego zerka dostali, cofajcie, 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 full defy, cofajcie, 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 healujcie czołg, healujcie, wychodźcie, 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 wyjeżdżają, wylewają się, wylewają się, poty, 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 defy, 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 i wychodzimy, wychodzimy całkowicie, wychodzimy, healujcie mnie, healujcie mnie, healujcie mnie, healujcie mnie, healujcie mnie, healujcie mnie, wychodzimy, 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 chodźcie weskę, chodźcie weskę.
Będą wyjeżdżać, wjeżdżają.
Musimy kajtować we dwóch, musimy kajtować we dwóch. Ja też, kajtujemy we dwóch, kajtujemy we dwóch, kajtujemy.